A 800 dobrze, że jest, powinno być.
Proszę, urodziłam, proszę pana, dwoje dzieci, wychowałam sama. Nie miałam żadnych pieniędzy, mi nie dało, nie dali mi.
No przed chwilą pani nagrałem 6 dzieci.
Proszę pana, wychowałam dwoje dzieci, bliźniaki, skończyły studia, są dzieci, no poradziłam sobie, poradziłam sobie.
I pani dała jakoś radę. Czemu teraz nie dają sobie rady bez 800? Powinno być dla wszystkich to 800 teraz, czy dla tych biednych tylko, czy dla pracujących, czy niepracujących, komu dawać?
No wie pan, powiem panu, że no właściwie no to powinni ludzie brać, jeżeli tego, no wszyscy pracują i powinni brać, a że mają więcej pieniędzy, że chce im się pracować, mają swoje firmy, mają to, no to nie tak, no też to.
Jeżeli już mamy dawać, no. No bo na przykład przy czternastkach jest taki problem, że kto więcej pracował, tym ma więcej zabierane z tej czternastki na przykład dodatkowej emerytury.
Właśnie, to też dlaczego?
Powinno tak być, że jak ktoś pracował 50
Jak tyle wypracował i po co mu zabrać?
i nic nie dostanie jeszcze, no.
No nie, to jest nie, to jest niemożliwe.
Albo wszystkim porówno powinno być.
To niemożliwe, proszę pana, to nie powinno tak być. No.
Co pani jeszcze zmieniła? No nie wiem, na leki pani dużo wydaje, na służbę zdrowia.
Na leki dużo, proszę pani, bo ja proszę pana, dostałam udar miałam.
No niektórzy po 1000 zł.
Także ja na leki to bardzo dużo.
To miesięcznie ile teraz pani wydaje na leki?
Teraz wydaję 400 zł.
Na Facebooku, na internecie.
Proszę pana, 400 zł biorę na leki, daję.
To dużo. To jedna czwarta emerytury można powiedzieć, jedna piąta.
No. Tak, no.
A do lekarza pani chodzi, da się dostać na NFZ?
No do lekarza jest też ciężko.
No niektórzy...
Trzeba się zapisywać i czekać. Teraz na rehabilitację czekam rok.
I jak pani to ocenia, że płaciła pani powiedzmy 30 lat, składki ktoś płacił i czeka rok czy dwa?
A nic z tego nie ma po prostu, no nie?
I tak trzeba prywatnie przeważnie.
Tak, prywatnie, bo jak pan nie pójdzie gdzie indziej, przecież trzeba czekać w kolejce.
No nie zawsze, ale... O czwartej w nocy niektórzy wstają.
A choroba będzie czekać? Nie będzie czekać, no. <laughs> No właśnie, o to chodzi.
Zależy jeszcze choroba, tak? Jak to jest ważniejsze. Co się pani by zmieniła? Jest coś do zmiany jeszcze, czy już...
No, zmieniłabym właśnie, żeby było wygodniej do lekarza się dostać.
Co pani, co by się...
To jest najważniejsze.
Tak, no to zdrowie to nie ma żartu.
To jest najważniejsze, zdrowie najważniejsze.
Jak mi się żyje?
Tak, emerytura dobra, czy...
Słaba.
Słaba, jak to wygląda u pani?
2900.
O, mogło być słabiej, mogło być lepiej.
No, ale jestem sama.
Sama. No to jest różnica.
Sama w domu. Dobą.
I jak pani sobie radzi w takim? Na co najwięcej idzie?
Proszę?
Ile lat pracy było?
35.
35. No, nie powinno być więcej za tyle lat pracy?
Powinno być więcej.
Czwórka powinna być po tylu latach?
Proszę?
4000 powinno być po tylu latach?
Oczywiście.
Przynajmniej. Na co najwięcej idzie u pani? Czynsz, rachunki, woda, gaz?
Woda, gaz, czynsz.
No czynsz ile wynosi? Czynsz na przykład ile wynosi? Około
Czynsz wynosi 5400.
500. 500.
5400.
540.
Tak.
A woda na przykład, jak to wszystko, no nie wiem, prąd na przykład poszedł w górę.
No poszedł.
A leki na przykład, dużo pani daje na leki?
Dużo.
300 miesięcznie idzie?
No idzie.
To dużo. Na czym pani oszczędza? Da się oszczędzić przy takiej emeryturze?
Nie da się. Nie.
Na wodzie, prądzie,
Nie. No na wodzie trochę oszczędzam, bo znaczy
kaloryferach, przekręca pani kaloryfery, ogrzewaniu.
przykręcam.
A nie wiem, na ubraniach da się, no nie wiem, na wakacjach jakieś...
Nigdzie nie byłam.
Czy pani nie jeździ na wakacje, nie ma szans.
No nie ma za co.
Nie ma za co. A nie wiem, do restauracji stać emerytów chociaż raz na miesiąc, czy do kina?
Nie.
Nie.